Dziękuję bardzo. A teraz o zabranie głosu w imieniu Społecznej Rady do Spraw A D R-u przy Ministrze Sprawiedliwości poproszę jej przewodniczącą, panią doktor Ewę Gmurzyńską.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, chciałam serdecznie powitać Państwa w imieniu Społecznej Rady. Głośniej. Mhm. Czy teraz lepiej mnie słychać? Teraz dobrze. <laughs> To może zacznę od początku. Serdecznie chciałam Państwa powitać w imieniu Społecznej Rady do Spraw Rozwiązywania Sporów i Konfliktów przy Ministrze Sprawiedliwości. Korzystając z tej okazji chciałam podziękować Panu Ministrowi Sprawiedliwości i złożyć te podziękowania na ręce Pani Dyrektor Marzeny Kruk za umożliwienie nam współorganizowania tej ważnej konferencji. Kilka słów o naszej Radzie, którą w skrócie będę nazywała Radą do Spraw A D R, ponieważ nasza nazwa jest do, dosyć długa. Otóż Rada jest ciałem złożonym z ekspertów oraz przedstawicieli resortów, takich jak Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, Prokuratora i oczywiście Ministerstwo Sprawiedliwości. Pełnimy niejako podwójną rolę, bo z jednej strony, i to jest nasze główne zadanie, jesteśmy zespołem doradczym Ministra Sprawiedliwości doradzającym we wszystkich sprawach dotyczących mediacji. Z drugiej strony, ze względu na, na nasz społeczny charakter, a także skład Rady, jesteśmy także platformą, forum wymiany poglądów na temat kierunków rozwoju mediacji. Od pewnego czasu Rada stoi na stanowisku, że media- w mediacji potrzebne są zmiany systemowe. Jako że do tych zmian systemowych należy przygotować się odpowiednio, Rada wyszła z inicjatywą stworzenia Zielonej Księgi Polskiej Mediacji. Ta Zielona Księga oparta byłaby na kompleksowych badaniach i, i, i opinii różnych środowisk związanych z mediacjami, a więc mediatorów, sędziów, radców prawnych, adwokatów, przedsiębiorców, na różne kwestie dotyczące mediacji, która pomogłaby w dalszym opracowaniu kierunków rozwoju mediacji oraz przygotowaniu się do dyskusji na temat przyszłej ustawy o mediacji, o tym będziemy mówili dzisiaj, ustawy o mediacji albo może nawet szerzej, ustawy o alternatywnych metodach rozwiązywania sporów. Znamienne jest, że na dzisiejszej konferencji nie będziemy odpowiadali na pytanie, czy, czy mediacja w Polsce, bo na to pytanie ta sprawa jest już przesądzona. Natomiast dzisiejsze panele będą poświęcone raczej odpowiedzi na pytanie jak, to znaczy jak mediacja w Polsce będzie wyglądać, może nie dziś, może nie jutro, ale za kilka lat.
Konkretne tematy, takie jak certyfikacja, kwalifikacje mediatorów, kontakty sądów z mediatorami, czy też konieczne zmiany legislacyjne, mają wspólny mianownik. Chodzi bowiem o to, ażeby jak najszybciej wypracować takie drogi, roz-, drogi rozwoju mediacji, i o tym w swoim wystąpieniu mówił pan minister, które doprowadzą do tego, że mediacja zacznie być traktowana jak metoda, i pozwolę sobie na użycie metody komputerowej, jak, jako metoda domyślna. A więc metoda taka, że w momencie sporu najpierw strony wybiorą mediację, a potem drogę, dopiero drogę postępowania sądowego, jeżeli nie dojdą do porozumienia. W systemie prawnym jest zatem przestrzeń i na mediację, i na postępowanie sądowe, i te dwa procesy mogą w dużym stopniu się uzupełniać. W Polsce dla mediacji wiele już zrobiono. Usłyszeliśmy o tym, że prowadzona jest i kontynuowana bardzo szeroka kampania społeczna na temat mediacji w radio, w telewizji, w postaci wydawania różnego rodzaju broszur. W ostatnim czasie prowadzone były i będą kontynuowane szkolenia dla sędziów. Ktoś może jednak zapytać, ile jeszcze musimy zrobić dla mediacji, żeby zaczęła działać, żeby była bardziej powszechnie stosowana. A być może mediacja w Polsce się nie sprawdza, bo takie są też głosy. Może mediacja będzie funkcjonować na marginesie naszej prawnej i społecznej rzeczywistości. Tymczasem spójrzmy na kraje, w których mediacje są stosowane bardziej szeroko. Możemy dojść do wniosku, patrząc na przykłady tych krajów, że mediacja jest niejako skazana na sukces, ale temu sukcesowi wszyscy musimy pomóc. Musimy zrobić ten kolejny krok. Ten kolejny krok to może być swego rodzaju iskra, zapalnik czy też katalizator powodujący, że wreszcie wszystkie nasze dotychczasowe działania zaczną nabierać nowego sensu i znaczenia. W Słowenii, w małym kraju o populacji dwóch milionów mieszkańców, wprowadzono ustawę od A D R ostatnio, w tym roku, która staje się europejskim przebojem, jeśli można to tak nazwać, niemalże modelowa ustawa dotycząca mediacji. W modelu słoweńskim państwo wzięło na siebie koszty mediacji karnych, rodzinnych i częściowo cywilnych. We Włoszech w zeszłym roku wprowadzono mediacje obligatoryjne w prawie wszystkich sprawach cywilnych, chociaż to wprowadzenie nie odbyło się bez kłopotów, dlatego że adwokaci włoscy strajkowali przeciwko wprowadzeniu mediacji. Być może obawa przed nowym, być może obawa przed utratą dochodów. Prawnicy włoscy zaczynają jednak przyzwyczajać się do tego, że mediacja obligatoryjna stała się ich nową rzeczywistością. W Wielkiej Brytanii w tym roku rząd zwiększył dotychczasowe wydatki na mediację o ponad sto procent. W dwa tysiące dwunastym roku wydatki na mediację mają wzrosnąć z dziesięciu milionów funtów na, do dwudziestu czterech milionów funtów. A zatem okazuje się, że przy, tak jak przy każdej inwestycji, ażeby zbierać owoce, najpierw trzeba zainwestować.
Czy możemy prowadzić, pozwolić sobie na nieprowadzenie mediacji? Otóż w badaniach przeprowadzonych na zlecenie Unii Europejskiej w dwa tysiące dziesiątym roku na temat kosztów postępowań sądowych i kosztów mediacji skonstatowano, że czas postępowań, w których nie prowadzono mediacji, jest od trzystu trzydziestu jeden do czterystu czterdziestu sześciu dni dłuższy niż koszty postępowań sądowych, a koszty dodatkowe związane z nieprowadzeniem mediacji wynoszą między dwanaście a trzynaście euro we wszystkich krajach Unii Europejskiej. Polska jest szóstym co do wielkości krajem Unii Europejskiej, jednym z najbardziej stabilnych ekonomicznie, a także politycznie krajów w tej części świata. Kryzys gospodarczy szczęśliwie nas omija, a przyrost gospodarczy utrzymuje się na poziomie czterech procent. Jak okazało się również z badań prowadzonych przez Europejski Bank Odbudowy i Rozwoju, Polacy są najbardziej zadowolonym narodem w Europie ze swojego życia. Mamy do tego olbrzymi potencjał organizacyjny i intelektualny związany z mediatorami, gotowych do rozwoju mediacji uczynić wiele, coraz szersze rzesze sędziów, adwokatów i radców prawnych, przekonanym, że mediacja to skuteczna metoda rozwiązywania wielu sporów, a także dotychczasowe nakłady poczynione przez państwo. Zachęcam, żebyśmy wszyscy uczynili ten kolejny krok. Dziękuję bardzo.